Witam towarzysze! W niedzielę zazwyczaj nie nagrywam filmów. W końcu Pan Bóg powiedział, że siódmego dnia trzeba odpocząć, a ja dzisiaj nagrywam już, już dla Was drugi film. Pierwszy film nagrałem czekając na znajomych, a drugi film nagrywam, kiedy znajomych odwiozłem na metro. Więc mam kilka minut, kilka minut wolności, kiedy żona nie zagania mnie do pracy, więc mogę sobie troszkę pogadać. No i oczywiście drugi film także będzie dotyczyć Gruzji. Więc co się takiego w tej Gruzji dzieje? Otóż w Gruzji pod koniec października odbyły się wybory parlamentarne, które to wybory wygrała partia Gruzińskie Marzenie. Jest to bodajże trzecia czy czwarta kadencja z rzędu, kiedy partia gruzińska, Gruzińskie Marzenie wygrywa wybory. No i, no i w ostatnim tygodniu rząd Gruzji podjął decyzję o zawieszeniu negocjacji akcesyjnych do Unii Europejskiej, zawieszeniu do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego. Czyli, czyli no wydaje mi się, że kadencja tego rządu jest przewidziana właśnie do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego i dopóki ten rząd będzie miał władzę, dopóty Gruzja nie będzie negocjować swojego przystąpienia do Unii Europejskiej i jest to chyba bardzo dobra wiadomość. A więc ta ekspansja Unii Europejskiej zostanie, zostanie wstrzymana, przynajmniej na tym froncie. No i jest to dobra wiadomość z kilku różnych powodów. No ale chyba najważniejszy powód to jest to, że mamy tu tutaj do czynienia z jakimś takim osłabieniem tego europejskiego soft power. Że Unia Europejska już nie jest sexy, no. Bo ta, ta decyzja podjęta przez rząd Gruzji jest to decyzja, która ma poparcie większości Gruzinów.
Więc taki jest kontekst. Yy, no i od, od, od właściwie mm, wyborów, czyli od ponad miesiąca, są w Gruzji organizowane protesty właśnie przez różne tam fundacje finansowane przez Sorosza, jakieś tam y, fundacje finans- na, na, na rządzie unijnym, na rządzie amerykańskim, na rządzie niemieckim, na żołdzie. Najpierw te protesty były pod hasłem y, wybory zostały sfałszowane. To były masowe protesty, w których tam brało udział jakieś pięćset osób, takich pięciuset funkcjonariuszy. Więc mniej więcej łatwo policzyć, no ilu... Mm, no to troszkę pokazuje, no, że, że ta Gruzja jest lekceważona przez te międzynarodowe yy, organizacje, które tam organizują te kolorowe rewolucje. Że w Gruzji, w Gruzji ten aktyw, ten aktyw bezpośrednio opłacany przez, przez Zachód jest bardzo niewielki. No ale teraz te protesty weszły w nową fazę i od tygodnia, od momentu, kiedy została ogłoszona decyzja rządu o zawieszeniu negocjacji z, z Unią Europejską, no to te protesty minimalnie nabrały na sile. Także w tym momencie w mediach zachodnich są one prezentowane jako jakiś taki masowy, masowe powstanie społeczeństwa Gruzji. No. Więc co to są te masowe gruzińskie protesty? No, według policji wczoraj, czyli w sobotę, w tych protestach brało udział, uwaga, trzy tysiące ludzi. trzy tysiące ludzi. Według organizatorów było ich pięć tysięcy. Więc dobra, już przyjmijmy, że prawdziwa jest liczba podawana przez organizatorów. Więc wczoraj na ulicach Tbilisi, które tam chyba liczy milion mieszkańców, demonstrowało pięć tysięcy ludzi. No ja przepraszam bardzo, no ale to, to nie są protesty o charakterze masowym. No. To jest śmieszne, że tutaj wobec, że jakieś tam protesty przeciwko Macronowi, nie wiem, przeciwko reformie emerytalnej, że tam w Paryżu było sześćset tysięcy ludzi, a w całej Francji tam kilka milionów. No, o tym media milczały, no.
Mało tam, ma, mało kto się tym interesował. Ale pięć tysięcy, pięć tysięcy ludzi jakoś tam, mm, którzy, którzy są wyprowadzeni na ulicę przez, przez yy, właśnie te fundacje Soroszowe, no to to jest, no to jest, to są masy, no. Więc, więc już ta tutaj anegdotka dotycząca, dotycząca mediów, jak media, jak media się tutaj gimnastykują, żeby jakiś taki, jakąś taką malutką ruchawkę przedstawić jako jakiś taki ruch masowy. No jest to śmieszne. Jest to śmieszne. No i też śmieszna jest właśnie cała ta hipokryzja, no, że właściwie nie trzeba, właściwie za każdym razem, no, je, je, jeśli, jeśli siły prozachodnie przegrywają wybory, to zawsze to są wybory sfałszowane, no. No a jeśli, a jeśli Zachód wygrywa wybory, to znaczy, że społeczeństwo jest mądre i tak dalej. No więc, więc to jest śmieszne. Wiele rzeczy jest śmiesznych. Yy, teraz tak, mamy wątek polski. Mianowicie, mm, mianowicie w parlamen- w konstytucji gruzińskiej mamy podobną sytuację jak w, konst- jak w tym, jak w Pols- jak było w Polsce w drugiej R P. To znaczy, że mamy urząd prezydenta, który jest wybierany przez parlament. A więc tam właśnie ci prezydenci drugiej R P, nie wiem, tam Wojciechowski, Mościcki i tak dalej, no to oni zostali wybrani nie w głosowaniu powszechnym, ale, ale w parlamencie. No, tam właśnie cała ta szopka dotycząca Narutowicza, że tam właśnie dotyczyło tam tych właśnie targów w parlamencie. No i czternastego grudnia mają się odbyć wybory prezydenckie w Gruzji. Mianowicie parlament gruziński ma wybrać nowego prezydenta i ten nowy prezydent ma objąć urząd dwudziestego dziewiątego grudnia. No więc Gruzja w tym momencie prezydent, prezydentką, prezydentą czy, czy prezydentem, nie wiem jak tam sobie chcecie, Gruzji jest pani Zubaszwili bodajże. Jest to pani, która wywodzi się z jakiejś rodziny arystokratycznej, która większość swojego życia spędziła we Francji. Nawet pracowała, ma, ma francuskie obywatelstwo. Ja nawet nie wiem, czy ona ma, ona przez wiele, przez długi czas chyba nie miała obywatelstwa gruzińskiego. Nie wiem, czy ona w końcu się dorobiła <laughs> obywatelstwa gruzińskiego. Pewnie tak, no ale, ale chyba jeszcze niedawno nie miała w ogóle obywatelstwa gruzińskiego, no. No i jest ona, jest ona prezydentką, która właśnie, no, jest twarzą tych protestów. No to ona jako taka właśnie mm, naj, robi tutaj ten największy syf, to ona mówi, że wybory parlamentarne zostały sfałszowane. Yy, I ona zapowiedziała, że yy, nie odda władzy. Że ona dwudziestego dziewiątego grudnia dalej będzie siedzieć w, w Pałacu Prezydenckim. Niezależnie od tego, kogo tam parlament wybierze, to ona władzy nie odda. Więc tutaj widzimy taką ciekawą analogię pomiędzy Zełenskim, który od ponad pół roku nie jest już prezydentem Ukrainy, a cały czas, cały czas siedzi w Pałacu Prezydenckim na Ukrainie, w Kijowie. No, pewnie będzie siedział tak długo, dopóki tam nie spadnie jakiś oresznik, no. Yy, no i, i tak samo pani, pa, pani Zubaszwili, no nie chce. No, widzi, widzicie, jak ci właśnie, jak te marionetki Zachodu, jak oni są pazerni, no, że raz zdobytej władzy nie oddamy nigdy, no. Yy, tak, więc, więc cóż, yy, Zachód oczywiście stoi po stronie tej pani Zubaszwili. Yy, No więc, więc jak Zachód jest, ją popiera, to ja jej nie popieram. To ja jej nie popieram i, i, i z niecierpliwością czekam na kolejne odsłony tego, tego cyrku, no bo tutaj mamy właśnie sytuację, no, że zdecydowana większość Gruzji popiera większość parlamentarną, popiera rząd, będzie popierać nowego prezydenta i, i tak dalej, a tutaj Zachód na siłę próbuje jakoś, jakoś właśnie szkodzić, ale nieskutecznie, no, nieskutecznie I, i to jest dobra wiadomość, że tutaj ten właśnie unijny soft power nie działa, no, że, że kiedyś wystarczyło powiedzieć, a ja jestem prozachodni i od razu zdobywasz władzę. Dzisiaj jesteś prozachodni i dupa, no, i, i, i jesteś, jesteś takim pośmiewiskiem, no, tak jak po, po, pośmiewiskiem jest Zełenski, czy, czy ta, czy ta Zubaszwili. No, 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 cały świat się z nich śmieje.